Z ostatniej chwili Don Kasjo pojawił się na Instastory u Conora McGregora. Pół żartem, pół serio. Czyżby był to pierwszy krok do przyszłej walki pomiędzy Don Kasjo a Conorem McGregorem? Legenda UFC udostępniała posty, na których ludzie fotografowali się z jego whisky Proper 12, a jaki whisky, to i Don Kasjo. Proper 12 to niezwykle oczekiwana pozycja od Conora McGregora. Jest to potrójnie destylowana whisky mieszana, leżakowana w beczkach z dębu amerykańskiego po bourbonie przez minimum 3 lata. Ciekawostką jest to, że pierwotna nazwa whisky miała być zaczerpnięta ze sportowego pseudonimu McGregora Notorious, jednak prawa do nazwy posiadała już inna firma. Nazwa 12 nie odnosi się do wieku tej irlandzkiej whisky, ale oddaje hołd niezbyt bezpiecznej dzielnicy Crumlin 12 w Dublinie, gdzie przyszedł na świat i wychowywał się ten słynny wojownik. Kilka dni temu Kasjusz wrzucił zdjęcie, na którym w ręku trzyma alkohol McGregora i w ten sposób pojawił się na jego Instastory. Czy to czysty przypadek, czy może były mistrz UFC już słyszał coś o Kasjuszu, chociażby poprzez jego walkę z Normanem Parke, który jest częściowo tej samej narodowości. Oczywiście wszystko, co tutaj mówię, należy brać ze sporym dystansem, ponieważ nie ma co się oszukiwać. Fame MMA nie ma jeszcze na tyle wysokiego budżetu, aby pozwolić sobie na takie gwiazdy, ale kto wie, co przyniesie przyszłość. A może włodarze Fame'u dogadają się z Dana White'em i dojdzie do transferu pomiędzy McGregorem a Krystianem Krychą UFC Wilczakiem? Czas pokaże.
You don't have to fight Cerrone, you can fight McGregor, even though Cerrone was still fit. Would you take it?
To jest umowa na walkę z Don Kasjo. Ty nie widziałeś tego. Nie doczytałeś.
Yeah. It's red panty night when you sign to fight me, yeah? Back at your back.
Przypominam o konkursie, w którym do wygrania jest koszulka Fame MMA, rękawice do MMA lub ochraniacze. Odsyłam was do poprzedniego filmu, aby dowiedzieć się, jak należy wziąć udział w konkursie, a teraz żegnam się z wami. Cześć.